Every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.
Zostaw suba i kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Polub stronę i obserwuj, możesz też ją udostępnić. Dołącz do grupy i dodaj swoich znajomych. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Witam wszystkich w kolejnym odcinku mnie na kanale. Oczywiście nie jest to taki zwykły odcinek, no bo jednak odcinek z kamerką. No gdzieś tutaj mnie widzicie, nie wiem, prawy róg, lewy róg, czy tam inne jakieś duperele, no nie? Nie mam takiej obramówki na kamerkę, yy, na to to, co jest w Sony Vegasie, no nie? Ale miejmy nadzieję, że pod tym filmem zrobicie już na następne odcinki, także to jest jako pierwsze. Oczywiście jako drugie zostawcie suba, no bo jest cztery tysiące dwadzieścia jeden. Kamerka na cztery tysiące, troszeczkę spóźnione, no bo jednak, chociaż w sumie dwadzieścia jeden subów w jeden dzień przyszło. No ale myślę, że zacznijmy sobie taki odcineczek, jak macie pewnie w tytule, informacyjny też dosyć bardziej. A na początek tak. E, zapraszam oczywiście do Dusterka, tutaj o, na jego fanpage. E, dobijemy może dwa tysiące lajków, jakby się udało. No, chyba powinno się udać. Po drugie, byłem u fryzjera, no nie? O, zresztą widać, o, elegancko, no nie? Także dziesięć złotych jestem do tyłu, czy tam dwanaście, nie wiem, nie pamiętam. Także jutro mamy live'a, miejmy nadzieję, że donaty jakieś się posypią. No a teraz przejdźmy do tego wszystkiego, na co najbardziej czekałem. Ja nie czekałem aż tak naprawdę bardzo na kamerkę, tylko czekałem na to, patrzcie. E, weźmy sobie edytuj grafikę kanału, e, prześlij zdjęcie. E, I teraz tak, mamy tutaj yty foty, no nie, i mamy tło, czekajcie, to jest F B, to jest tło HeroS Grupa, a to jest na YouTube'a, dobra. I przesyłanie elegancko, patrzcie jakie kurwa nam tło Duster zrobił, po prostu zajebiście, zajebiście, no patrzcie. Patrzcie, oczywiście dostosuj przyjęcie, e, nie wiem co to jest, ale wybierz. Zmieni się zaraz chyba. Elegancko, no po prostu, a jeszcze tam pozdrawiam Rafała Małka, który czekał oczywiście na ten odcinek długo, długo czekał na ten odcinek. Namawiał mnie, żeby zrobić go wczoraj, no ale wczoraj mieliście wiadomo mapę. Patrzcie, kurwa, to jest sztos, to jest zajebiste po prostu, pięknie, pięknie. E, Dusterek się postarał. Edytuj ikonę, też edytujemy, tylko że to trzeba tutaj wejść. E, I teraz tak, prześlij zdjęcie, e, i nam trzeba HeroS P N G, dobra. Oczywiście rusza też Snapchat, teraz będzie tego najprawdopodobniej więcej. Ruszy też Instagram, miejmy nadzieję, i na pięć tysięcy. Czekamy teraz, dobijamy pięć tysięcy. Wydaję wam sklep z koszulkami. Patrzcie, to gówno się nie zmieniło jeszcze. No ale trudno, yy, wydaję wam oczywiście sklep z koszulkami, robimy unboxing, znaczy unboxing, przedstawienie tego wszystkiego, gdzie ja tu urzęduję, tego pokoju, to co macie za mną, to co macie w lewo, czego nie widzicie, to co macie w prawo i te różne gówna. Ale ciekawe jak takie H się robi, no nie? E, dobra, czyli to mamy zmienione, tu jeszcze się nie zmieniło, nawet jak to odświeżymy. E, odśwież, pewnie się to nie zmieni, bo to troszeczkę trzeba poczekać. No i jest elegancko, jest nowy wygląd YouTube'a od razu.
Tu sobie trzeba jeszcze zmienić, ale patrzcie, to jest przepiękne, to jest przepiękne po prostu, kurde. Teraz sobie wchodzimy na Facebooka, gdzie zmieniamy oczywiście o, na fanpage'u, do którego macie link w opisie, do Dustera też będziecie mieli pewnie link w opisie, ja sobie to zmienię. Kurwa. Wybierz ze zdjęć. Eee... Prześlij zdjęcie, dobra. I teraz tak, tło grupa, tło HeRoS F B. To jest chyba to, chyba to. E, przesyłamy sobie oczywiście to tło. <laughs> Piękne, piękne. E, zmień zdjęcie, tutaj oczywiście wybierz ze zdjęć, e, zrób zdjęcie, prześlij zdjęcie. E, HeRoS P N G. No i mamy to ogarnięte już praktycznie. E, jeszcze tutaj Dustera sobie możemy zamknąć, ja sobie wbiję jeszcze oczywiście na grupę, gdzie mamy też nowe tło na grupkę. E, zmień zdjęcie grupy, prze-, nie, nie przytnij, co ja, co ja robię, przytnij, nie, dodaj zdjęcie. Dodaj zdjęcie, tu jest troszeczkę inaczej w sumie, e, i sobie weźmiemy, oczywiście dodamy to zdjęcie. E, tło HeRoS F B, tło HeRoS grupa, jest grupa P N G, dobra. Dodajemy sobie elegancko grupkę. Też zajebiste oczywiście zdjęcia. Aha, tu jest troszeczkę za duże, ale my sobie to weźmiemy, mm, tak o, żeby to było całe H widoczne, no nie? Coś w tym stylu, bo tu jest na ten, na Facebooka mniejszy ten, e, rozmiar potrzebny, ale zapisujemy oczywiście. Herosi to też już mamy gotowe, wszystko piękne, nie wiem, czy to powiadomienia z tego nie przyjdą jeszcze. Aktualizuj, e, dodaj zdjęcie. I teraz tak, tło, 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 to jest chyba na F B, to zwykłe będzie, no nie? Także na F B. E, i to mamy w sumie gotowe, ja sobie jeszcze zobaczę, czy to się nagrywa. No, nagrywa się elegancko, także na spokojnie. E, to mamy, a to czego się kurwa białe zrobiło? Czego to się białe zrobiło? E, czy chcesz załadować? Odśwież, oczywiście odświeżamy sobie. No i co się stanęło? E, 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 coś się źle stanęło. E, przed chwilą zaktualizował zdjęcie w grupie, okej, to nas mało obchodzi, ale to... E, zmiana tła, prześlij zdjęcie, to powinno wejść. E, HeRoS F B P N G. Chyba że format jest tego zły, ale zobaczymy. Nie, no tu jest ok. A, bo ja nie zapisałem, dobra. Dobra, nie zapisałem. Lubi twoje zdjęcie opublikowane na grupie, czyli już zdjęcie na grupie jest. E, mogłem opis tam dodać, ale to już potem się zrobimy. Teraz tak, zdjęcie profilowe, żeby to każdy oczywiście kojarzył. No to gówno, to trzeba tako zrobić. E, dodaj zdjęcie na pewno. I teraz tak, HeRoS P N G na pewno. I takie oto zmiany. Wy to macie oczywiście wcześniej. Ja postaram się, żeby ten odcinek był na piętnastą idealnie. No teraz nie jestem w szkole ani nic, to mam czas, żeby sobie to podnagrywać. Zapisujemy oczywiście. Tutaj sobie możemy... Nie, czekajcie, czekajcie, ja sobie to zrobię wszystko po kolei. No i oczywiście dobijamy jak najszybciej pięć tysięcy subów. Jutro będziecie mieli film taki konkursowy, będziecie mieli tam wszystko opisane. E, dodaj zdjęcie, oczywiście tutaj sobie też to zrobimy. HeRoS tło P N G. E, i ja nie wiem... No i jest, zapisz zmiany, okej, ale czego to się kurde białe robi?
Nie ogarniam tego, ale mniejsza o to, przechodzimy sobie chyba wszystko, chyba wszystko. E, jeszcze pasowałoby oczywiście zrobić e, jedną taką rzecz, taką jak oczywiście... Co ja miałem tam jeszcze zrobić? Na Instagrama wejść i to pozmieniać, ale Instagrama będziecie mieli w opisie, to jeszcze nie jest skonfigurowane. E, albo sobie wejdziemy. E, Instagram. Tylko ciekawe, czy ja jestem zalogowany, czy nie. E, I teraz tak, e, zarejestruj się. Masz konto, zaloguj się. Zalogujemy się oczywiście. HerosTV, dobra. No. Okej. Okay. Teraz dodaj zdjęcie profilowe. E, G, ty foty. Ja jebie, ale to jest pojebany ten Instagram, ja nie mogę tych zdjęć dodać. Dobra, to wyjebane tego Instagrama jak na razie. Nie wiem, ile minut jest tego odcinka, ale ja się już z wami żegnam. Oczywiście odcineczek taki informacyjny, przedstawienie tego wszystkiego, jak wyglądam, kamerka. No ja się już z wami żegnam, cześć.
I'm looking like money, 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 money.